Odliczamy dni do rozpoczęcia LOTTO SuperLIGA Final Four w Kozerkach. To właśnie tam, w dniach 8-10 grudnia, polski tenis napisze swoją kolejną, piękną kartę. Walkę o tytuł drużynowego mistrza Polski stoczą cztery najlepsze drużyny w sezonie zasadniczym. BKT Advantage Bielsko-Biała, KT Kubala Ustroń, Osawi Tenis Team Kalisz oraz CKT Grodzisk Mazowiecki. 7 kolejek w walce po zwycięstwo. Zmagania w sezonie zasadniczym upłynęły pod dyktando drużyny BKT Advantage Bielsko-Biała, która nie zaznała goryczy porażki, pewnie zmierzając po obronę tytułu. Poza nią 7 zespołów rywalizowało o 3 przepustki do turnieju mistrzowskiego. Łącznie 161 zawodników uczestniczyło w tegorocznej odsłonie tego unikalnego na skalę światową projektu Zawodowej Ligi Tenisa.
LOTTO SuperLIGA to przełomowy projekt w polskim tenisie pod każdym względem. Dzięki profesjonalnym rozgrywkom nasz klub BKT Advantage Bielsko-Biała będzie mógł się wspiąć na wyżyny swoich umiejętności. Możliwość rywalizowania z czołowymi zawodnikami zagranicznymi, którzy często klasyfikowani są w pierwszej setce list ATP i WTA oraz czołowymi polskimi zawodnikami, również wymusza na naszych zawodnikach, trenerach oraz całym klubie ciągłe podnoszenie swoich umiejętności. Przystępujemy do rozgrywek jako obrońca tytułu, dlatego nie wyobrażamy sobie innej sytuacji jak zwycięstwo w tych zawodach. Aczkolwiek zgodnie z zasadą bij mistrza wiemy, że inne drużyny również przystępują i będą chciały zwyciężyć, także wydaje mi się, że rywalizacja będzie stała na wysokim poziomie, będzie walka o każdą piłkę, także emocje będą sięgały zenitu. Zapraszamy wszystkich kibiców już w dniach 8 do 10 grudnia do Kozerek, gdzie odbędą się finały, aby dopingowały swoje drużyny.
LOTTO SuperLIGA Final Four to prawdziwe tenisowe święto, które wyłoni drużynowego mistrza Polski w sezonie 2023. Nie zwlekaj, dołącz do nas w Kozerkach obok Grodziska Mazowieckiego. Gotowi na największe wydarzenie w polskim tenisie w tym sezonie?